Oto kulisy sprawy, które mrożą krew w żyłach. Na sali sądowej właśnie ujawniono sekret, który do tej pory skrywały kamery Pytania na śniadanie. We wtorek odbyła się kolejna odsłona głośnego procesu, który Katarzyna Cichopek wytoczyła Paulinie Smaszcz. Choć na sali zabrakło obu pań, to zeznania jednego świadka sprawiły, że publiczność wstrzymała oddech. Mowa o Joannie Kurskiej, byłej szefowej śniadaniówki TVP. To, co powiedziała, idzie znacznie dalej, niż ktokolwiek mógłby się spodziewać i rzuca zupełnie nowe, szokujące światło na to, co działo się za kulisami popularnego programu. Zeznania te malują obraz psychologicznego dramatu, finansowej presji i korporacyjnej gry, która toczyła się tuż po zgaśnięciu kamer. Przechodzimy do sedna, do szczegółów, które naprawdę porażają i które do tej pory były jedynie przedmiotem domysłów. Joanna Kurska, wezwana na świadka, opisała sceny, jakich widzowie TVP nigdy nie mieli okazji zobaczyć. Zeznała, że po programach Katarzyna Cichopek była w stanie kompletnego załamania nerwowego. Kasia była zalana łzami. Te słowa, wypowiedziane pod przysięgą, odbiły się echem na sali sądowej. To nie była metafora. Była szefowa PnŚ wyznała, że Cichopek była w rozsypce emocjonalnej, była zapłakana, a jej odporność psychiczna była na granicy, puszczały jej nerwy. Kurska posunęła się do sformułowania, które uderza najmocniej. Zeznała, że musiała wręcz reanimować Kasię i Maćka po każdym wydaniu programu. Słowo reanimować jest tu kluczowe, sugeruje stan bliski śmierci emocjonalnej, kompletne wyczerpanie i utratę woli walki. Wyobrażacie sobie ten niemy kontrast? Przez kilka godzin, od rana, musieli stawać przed milionami widzów, uśmiechać się, rozmawiać o lekkich tematach, prowadzić program, jakby nic się nie stało. W tym samym czasie, jak określiła to Kurska, byli obiektem największego hejtu, jaki możemy sobie wyobrazić. Ale skąd brał się ten hejt? Jak to się stało, że para, która była na szczycie? Kurska cofnęła się w swoich zeznaniach do momentu, gdy Cichopek i Kurzajewski, jako absolutnie główny, najbardziej uwielbiany przez widzów duet PnŚ, nagle znaleźli się na celowniku. Według byłej szefowej, wszystko miało się zmienić po serii publikacji ze strony Pauliny Smaszcz. To właśnie te działania miały uruchomić lawinę. Jak zeznała, do redakcji programu zaczęły masowo, w zorganizowany sposób, wpływać skargi od widzów. To nie były pojedyncze głosy. To była fala, która żądała jednego, usunięcia Kasi i Macieja z anteny. Treść tych skarg była brutalna i celowała w najczulsze punkty. Pisano, że są to złe osoby, że Maciek okłamał żonę, a przede wszystkim, co miało być ciosem wymierzonym prosto w wizerunek Kasi, że Kasia zabrała dzieciom ojca.
Kurska poszła o krok dalej, twierdząc przed sądem, że jej zdaniem taki właśnie był precyzyjny plan Pauliny Smaszcz zniszczyć ich jako parę zawodową. Nie jako parę prywatnie, ale zniszczyć ich źródło dochodu i status publiczny. Myślicie, że to koniec? Skargi to jedno, ale uruchomiono znacznie potężniejszą broń. Zeznania ujawniają, że fala hejtu została sformalizowana. Skargi trafiły także do Komisji Etyki TVP. To już nie były anonimowe komentarze w internecie. To były oficjalne dokumenty, które wymagały oficjalnej reakcji zarządu. I tu następuje prawdziwy zwrot akcji, moment kulminacyjny, który pokazuje, jak blisko byli katastrofy. Kurska ujawniła, że nad parą wisiała realna, namacalna groźba zdjęcia z anteny. Co więcej, sam prezes TVP miał sugerować ich zwolnienie. To pokazuje, że plan, jeśli wierzyć Kurskiej, był o krok od powodzenia. Machina korporacyjna była gotowa poświęcić swoje gwiazdy. Kurska zeznała jednak, że postawiła się tej decyzji, że nie zgodziła się na to i postanowiła bronić pary, biorąc na siebie odpowiedzialność. Ale to nie był koniec ich kłopotów. Tu kryje się kolejny sekret, o którym mało kto wiedział. Nawet gdy obronili swoje miejsca w programie śniadaniowym, Katarzyna Cichopek poniosła gigantyczne straty finansowe. To jest ten twist, który pokazuje skalę problemu. Kurska ujawniła na sali sądowej, że w wyniku całej tej afery aktorce nie przedłużono kontraktu gwiazdorskiego. Mówimy tu o astronomicznej kwocie, która według zeznań Kurskiej opiewała na od 85 do 100 tysięcy złotych brutto miesięcznie. Zamiast tego Kasia została zdegradowana finansowo. Z gwiazdy stała się współpracownikiem otrzymującym wynagrodzenie od odcinka, a jakby tego było mało, z czasem zaczęła dostawać tych odcinków coraz mniej. Inni producenci również mieli przestać dawać jej inne produkcje do prowadzenia. To było metodyczne, powolne odcinanie tlenu. Jakie emocje musiały temu towarzyszyć? Tu właśnie analiza zeznań Kurskiej staje się najbardziej wstrząsająca. Była szefowa PnŚ podkreślała, że Cichopek była wtedy jedyną żywicielką rodziny, ponieważ jej były mąż, Marcin Hakiel, nie zarabiał. W jej oczach widać było nie tylko smutek, ale przede wszystkim paniczny strach i troskę o utratę pracy. To rzuca zupełnie nowe światło na całą sytuację. Nie mówimy już o konflikcie celebrytek, o urażonej dumie czy walce o popularność. Mówimy o potencjalnym zniszczeniu stabilności finansowej całej rodziny, o walce o utrzymanie dzieci, o spłatę zobowiązań. Czy była to więc tylko osobista, emocjonalna vendetta, czy może wyrachowana, chłodna strategia mająca na celu zniszczenie przeciwniczki nie tylko wizerunkowo, ale przede wszystkim ekonomicznie?
Zeznania Joanny Kurskiej jednoznacznie sugerują tę drugą, znacznie mroczniejszą opcję. Ujawniają one obraz dramatu rozgrywającego się tuż po wyłączeniu kamer, obraz kobiety załamanej, płaczącej w gabinecie szefowej, która zapewniała ją, że nie straci pracy, póki ja tu jestem. Te zeznania to prawdziwa bomba, która całkowicie zmienia postrzeganie tego, co wydawało się tylko medialną przepychanką. Pokazują one brutalne kulisy i emocjonalną cenę, jaką Katarzyna Cichopek miała zapłacić za swój nowy związek. Co myślicie o tych wstrząsających rewelacjach? Czy wierzycie w obraz zapłakanej Kasi i precyzyjnie realizowany plan zniszczenia? A może to tylko gra procesowa świadka? Kto w tej wojnie jest prawdziwą ofiarą? Dajcie znać w komentarzach.